No siemano, byki, siemano, słuchajcie, no sytuacja jest następująca. Porozmawiamy dzisiaj o wiadomościach ze świata, czyli to, co odwalił Żurom. I oczywiście nawiążemy do paru wątków w sytuacji Tomasza Chika. I tak, żeby przypomnieć wszystkim pokrótce, bo nie każdy zna historię z Żuromem, ponieważ no jest on nieznanym osobnikiem w internetach, także powiem wam tak, chociaż pomimo to, że jest na internetach już ze 20 lat, odkąd powstał internet, ale dalej nikt go nie zna, więc powiem wam mniej więcej, o co chodzi. Żurom poszedł siedzieć, wyszedł po 30 dniach, nawet nie po 30 dniach. Wiadomo dlaczego, wiadomo, o co chodzi, nie? Czego się wychodzi wcześniej przed czasem. I na pewno nie za dobre sprawowanie, byki. No ale słuchajcie, sytuacja jest taka. Potem oczywiście ja naświetliłem tą sytuację, Glamrap o tym napisał. O, i by the way, Żurom, Adaś w dalszym ciągu cię pozdrawia. <laughs> Także Żurom, wiesz, że mówię prawdę i tutaj teraz robisz, wiesz, zadymę wielką, że ty podasz do sądu Glamrap, że ja, że to, że tamto. Na mnie to ty już na policję dzwoniłeś tyle razy, że to już mniejsza o to. I słuchajcie, byki, tak, Żurom, zresztą sam tutaj puszczę wam klipa, żeby nie było, że jestem gołosłowny, nie?
Dobry wieczór. Miałem wydać krótkie oświadczenie na temat tego, co mówi nieprawdę na mój temat niejaki Pink Ranger i portal Glamrap. Adwokat się odezwie do portalu Glamrap o sprostowanie tych treści, o przeproszenie mnie publiczne, że jestem konfidentem, że wychodzę szybko z więzienia i
Jak widzicie, oczywiście Żurom zbulwersowany tym, że ktoś w ogóle go przyczaił, to co zrobił. Także no, Żurek, słuchaj, ja ci dałem szansę, tak? Dałem ci szansę cofnąć parę rzeczy, które ty powiedziałeś na mój temat oczywiście. Nie zrobiłeś tego. Dopóki tego nie zrobisz, niestety będziesz napastowany, jak to ty mówisz, kurde. Napastuję to na przykład Rafała Fabiańskiego, no ale dobrze. Mogę cię napastować też jak chcesz, ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jakie ty masz tam, wiesz, seksualne wymysły, ale słuchaj, ja niestety no nie jestem homo niestety, jestem zwykłym hetero. W tych czasach to podejrzane, ale wiem. I tutaj, no bez przedłużania, bo nie chcę tracić czasu na naszego Andrzeja. Słuchaj, Andrzeju, nic nie możesz nikomu zrobić, bo po pierwsze, Glamrap napisał po prostu artykuł o tym, co ja powiedziałem, także oni po prostu skomentowali sytuację, możesz im obciągnąć gnachy, lachy, gnachy i kurwa eustachy. I słuchaj, po drugie, to tak naprawdę były firany kurwa na celi czy nie? Bo już nie wiem, czy ty kurwa w kantynie siedziałeś, czy na celi. <laughs> Wariacie, mniejsza z tym. Słuchaj, skończ błaźnić, bo to ci nigdzie daleko nie zajdziesz z taką po prostu postawą. Cofnij to, co powiedziałeś na mój temat i będziemy kwita. Wystarczy. Tyle, koniec. Ja nie będę ci straszył, ja nie będę ci mówił, że jak tego nie zrobisz, to ja coś tam zrobię, bo to nie jest miejsce i czas na to. Sam dobrze o tym wiesz. Także zastanów się dwa razy, zanim coś powiesz, zastanów się trzy razy, zanim coś zrobisz i zastanów się 60 razy, zanim wyjdziesz wcześniej z więzienia. <laughs> Także byki, przechodzimy do sytuacji drugiej.
Druga sytuacja jest następująca, byki. Ponieważ znowu poruszyłem śmierdzący temat Tomasza Chika i oczywiście teraz wali on jeszcze większe farmazony, ponieważ mówi, że będzie pisał książkę. Oczywiście wiemy, że... Kurwa, te nitki jebane. Wiemy, że oczywiście nikt tej książki nie kupi, no bo tak naprawdę wiemy, że ten troglodyta tego nie napisze, tylko zatrudni kogoś i wiemy, że na farmazonie mu takich farmazonów, a na pewno zatrudni on pisarza science fiction. Także nie spodziewajmy się żadnej biografii, kurwa, czy jak to tam zwał, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Książka Tomka Chika będzie na poziomie książki Najmana, która oczywiście jeszcze nie wyszła, ale mam blueprinty. Postaram się dla was skombinować pierwsze parę chapterów, jak to się mówi, i przeczytam wam, jakie farmazony nafarmazonił Tomek swojemu pisarzowi Tuwimowi. Także trzymajcie się, na dniach skołuję przynajmniej parę pierwszych akapitów, przynajmniej pierwszych parę słów, które sfarmazonił Tomeczek. I oczywiście też nie będę na razie wspominał o jego dupie, no bo poczekamy po prostu sobie, aż wyjdzie z tam, nie wiem, z zakładu, czy gdzie oni ją tam wjebali, ja nie wiem, gdzie się dzieci wkłada. Poprawczaki? Nie wiem, z poprawczaka jak wyjdzie, nie mam pojęcia. Także dowiemy się, znaczy ja już wiem, co tam się stało, ale dowiemy się później, jak ona spokojnie wyjdzie, bo też nie chcę zaszkodzić jej sprawie, bo ja już, wierzcie lub nie, byłem już zamieszany w wiele spraw po prostu w tym kraju, w którym jest Polska, wariaty, bo non stop na jakiejś rozprawie chłopaki mówią, ty, znowu wspominali o tobie, czy cię znam. Słuchajcie, jeżeli ktoś zapyta was, czy mnie znacie, nie znacie mnie, kurwa, i tyle. I to będzie najlepsze, po prostu. Wiadomo, kto wie, o kim mówię, ten wie, o kim mówię, także byki, trzymajcie się tam, kurwa, ciepło, no. Kto wie, ten wie, zawsze pod sprzętem byki, byk bykowi bykiem byki, ja Bodisi wariato, Ave Maria, elo.